Dzień dobry, moim Państwa gościem jest pan profesor Romuald Szeremietiew.
Dzień dobry.
Panie profesorze, Fakty T V N kiedyś wyemitowały taki program, znaczy taki materiał dotyczący tego, jakby wyglądał ewentualny scenariusz konfliktu z, z Federacją Rosyjską, czyli na jaką pomoc moglibyśmy liczyć. Mówimy o tym takim planie Eagle Guardian. Czy ten plan przedstawiony wówczas jakby jest zgodny z rzeczywistością? Czy on się może zmienił? Jakby właśnie wyglądała taka reakcja wojskowa, powiedzmy, na naszym terytorium?
Czy jest zgodny z rzeczywistością? To trudno odpowiedzieć. Czy się zmienił? Nie wiem. Trzeba było mieć wgląd w te plany ewentualnościowe, jak się to w NATO nazywa, które powinny opisać to, jakimi sposobami NATO ma reagować, zamierza reagować wtedy, gdyby doszło do bezpośredniej agresji na nasz kraj. Byłem na takiej konferencji, którą zorganizowało portal Defense dwadzieścia cztery. No i wysłuchałem tam wypowiedzi panów ministrów, generałów. Jak się pan minister Błaszczak zapowiedział, że dwie eskadry samolotów F trzydzieści pięć kupią, czyli trzydzieści dwie sztuki. No i wysłuchałem opowieści różnych, które tam wygłaszali panowie wiceministrowie, byli generałowie, w tym byli najwyżsi dowódcy, różni eksperci. I skomentowałem to może niezbyt uprzejmie na Twitterze. Powiedziałem, że wysłuchałem tej konferen- tych wszystkich wystąpień. No i przypomniałem się słowa Piłsudskiego, który mówił, że Polacy nie mają zdolności strategicznego myślenia. I uświadomiłem sobie właśnie, że obserwowałem brak tych zdolności. Dlaczego? Dlatego, że wśród różnych głosów, które tam padły, jedynie generał Kukuła mówił ciekawie i sensownie, dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej, o tych zadaniach, które tam się pojawiają i jak oni to sobie wyobrażają. Rzeczywiście bardzo rozsądny to był głos. I w jego głosie powiedział, kiedy zapytano tam, co jest najważniejsze do poszczególnych uczestników tego panelu, to on powiedział, że bardzo czeka, bardzo czeka, żeby się pojawiła nowa strategia bezpieczeństwa narodowego. No więc ja przypomnę tylko, że ciągle przypominam, ciągle mówię o tym, że tej strategii bezpieczeństwa narodowego brak i co gorsza, brak w związku z tym strategii obronności.
A więc odpowiadając na pytanie, które pan redaktor postawił, no trzeba by po pierwsze mieć taką strategię obronności, która opisze, w jaki sposób my zamierzamy się przeciwstawić. Tego nie należy mylić, tego opisu, z, z jakimś zdradzaniem tajemnicy, dlatego że wszystkie plany, wszystkie rzeczy wykonawcze to musi być objęte tajemnicą. Ale zamiar, zamiar obrony, który ma pokazać potencjalnemu agresorowi, że jemu się to nie uda, to musi być jawny, tak? Bo przecież mamy tym zamiarem go powstrzymać, odstraszyć. No i to jest, to jest pytanie wobec tego, dlaczego nie mamy takiego dla te, tego zamiaru, dlaczego nie ma tej strategii obronności, a na strategię bezpieczeństwa narodowego podobno dopiero pracujemy. Tak? Więc no to przyznaję, że, że mnie tak osłabiło, <laughs> kiedy sobie to sobie kolejny raz uświadomiłem. Natomiast co do samego zagrożenia ewentualnej wojny. Otóż Rosja używa swoich sił zbrojnych tylko wtedy, kiedy jest przekonana, że odniesie zwycięstwo. Więc muszą być spełnione bardzo różne, bardzo korzystne z punktu widzenia zamiarów Rosji warunki, aby do czegoś takiego doszło. Jak doszło do wojny w dwudziestym roku? Bo to jest ten przykład świeży stosunkowo, kiedy, kiedy starliśmy się ze sobą. Otóż wtedy Rosja uważała, że wszelkie warunki do tego, aby uderzyć militarnie na Polskę, zostały spełnione. A więc no po pierwsze załamanie się świata zachodniego, który przeżywał traumę po zakończonej właśnie pierwszej wojnie światowej i głębokie nas napięcie rewolucyjne, nazwijmy to tak, na terenie pokonanych Niemiec. Tam bolszewicy czerwoni rzeczywiście byli bardzo aktywni, wszędzie wybuchały jakieś powstania, tworzono jakieś republiki sowieckie na terenie Niemiec. No i wyglądało, że te Niemcy wrą. No i tutaj między tymi Niemcami a tą Rosją, która mimo że też nie była w świetnym stanie, ale miała jednak ogromne siły i udało się do bolszewikom tę armię zebrać, znajdowała się Polska, która dopiero powstała, która nie wydawało się, że miała, była jakąś specjalną potęgą. Więc Leninowi wydawało się, że stosunkowo łatwo tę Polskę pokona, przejdzie po jej trupie, jak mówił komandir, a późniejszy marszałek Michał Tuchaczewski, do Europy i wspólnie z Niemcami zbuduje socjalizm, tak, najpierw w Europie, a później w świecie. No i okazało się, że nie, tak, że, że Polska była w stanie, przy czym tak, no oczywiście, że, że jakąś pomoc otrzymywała z Zachodu, ale to pomoc była taka, dostarczana nam bardzo niechętnie. Do tego jeszcze nasi sąsiedzi, bo nie tylko Niemcy, ale Czesi również blokowali dostawy amunicji na przykład dla Wojska Polskiego. Tak. Gdyby nie Węgrzy, przypomnę, w czasie poprzedzającym Bitwę Warszawską, które przekazali nam miliony pocisków, amunicji karabinowej, no to ta bitwa <laughs> wyglądałaby dla nas mizernie. A więc tutaj wspominamy Węgrów i dziękujemy Węgrom za to, że wtedy nam pomogli. I pamiętamy, że Czesi, nie tylko Niemcy, nam przeszkadzali bardzo, odcinając nam dostawy. A więc w niesprzyjających bardzo warunkach i z armią, która była naszą, która była zlepkiem różnych formacji, tak, zaczynając od Legionów, a na Armii Błękitnej, Powstańcach Wielkopolskich i tak dalej, byłych kończąc, jednak daliśmy radę. No i w związku z tym pojawia się pytanie, tak, jak jest teraz? Teraz wydawałoby się, jest lepiej. No po pierwsze, Polska jest w NATO. Po drugie, Niemcy i Czesi powinni być naszym sojusznikiem. Tak, tak przynajmniej jesteśmy w tym samym sojuszu. Dalej, no mamy armię, która może mieć krytyczną opinię co do tego, jaki jest stan uzbrojenia i tak dalej, i tak dalej, ale są to niewątpliwie siły zbrojne i są to wartościowe siły zbrojne. No i Rosja, powiedziałbym, jest owszem siłą i potęgą i ma taki, taki wrzód, który nam ropieje pod pachą, pod nazwą Kaliningradzka Oblast, tak? Ale nie ma takiego, nie może mieć takiej pewności, że uderzając na nas wygra. Znaczy musi mieć większą pewność niż miał Lenin na pewno w tysiąc dziewięćset osiemnastym, dziewiętnastym roku. Więc z tego punktu widzenia można powiedzieć, że ta taka wojna, w której musielibyśmy stawić czoła rosyjskim najeźdźcom, wydaje się być ciągle mało prawdopodobna. Ale to nie oznacza, że ta wojna jest wykluczona. Albo inaczej, może być inny wariant tej wojny, nad czym się różni specjaliści zastanawiają. Pojawiło się takie dziwne pojęcie konflikt zbrojny podprogowy. Pod progiem wojny. To znaczy, że wojny formalnie nie ma, ale de facto ona się toczy. Na przykład ona się toczy w cyberprzestrzeni.
Taka wojna podprogowa toczy się też na Ukrainie. Tak? Formalnie nie jest ogłoszona i formalnie rosyjskie siły zbrojne nie są zaangażowane w działaniach na terenie Ukrainy, a y, wojnę mamy jak najbardziej. Czy taką wojnę można sobie wyobrazić, jeżeli idzie o nasze relacje polsko-rosyjskie? W moim przekonaniu tak. W moim przekonaniu tak. Dlatego ja myślę, że gdybyśmy rzeczywiście wzięli się do roboty i zbudowali tę strategię obronności, to należało uwzględnić przede wszystkim tę sferę cyber jako miejsce ewentualnego konfliktu. Druga kwestia to jest zdolności, które Rosja sobie buduje, jeżeli idzie o prowadzenie działań w typie nieregularnym, mówi się asymetrycznym. Rosjanie rozbudowują ciągle i specnaz, siły specnazu, i siły desantu. Podwojono te, te, te siły, jeżeli idzie o, o... I to są, to są jednostki, które są w stanie podjąć działania a la zielone ludziki. No więc można sobie wyobrazić, tak, jeżeli Rosja jest zamówienie duże na śmigłowce, jeżeli idzie o armię rosyjską. No do czego służą śmigłowce? Między innymi mogą służyć do przerzucenia właśnie takich desantów, które można wysadzić w różnych miejscach, na przykład na terenie Polski, i mogą one podjąć działania zbrojne. No i teraz pytanie wobec tego, czy jesteśmy przygotowani na taką, na, na, na tego typu uderzenie, tak? I jak będziemy reagować? Przecież nie dywizją pancerną, która jest w Żaganiu, prawda? Czy mamy wobec tego przygotowane do tego możliwości działań i reakcji? A można sobie wyobrazić, kiedy się takie desanty mogą pojawić. Wtedy, gdyby sytuacja w Polsce wewnętrzna zaogniła się, biorąc pod uwagę sytuację polityczną i te spory, które się toczą. Przecież ten, ten spór, ten podział tak, na, na, na dwa bloki, mówi się o dwóch Polskach w ogóle i o podziale, ciągle występuje i mam wrażenie, że raczej nie, nie łagodnieje ten spór, tak, jest coraz ostrzejszy. Można sobie wyobrazić, powiedzmy, że, że w rejonach, w których na przykład do, do, do głosu bardzo dochodzą ugrupowania, które są wrogie w stosunku do obozu rządzącego. Że może się pojawić przestrzeń, w którą można taki desant, przepraszam, rosyjski włożyć. Tak? Zwłaszcza, że on na początek nie musi wcale być oznakowany jako wojsko rosyjskie, prawda? To mogą być po prostu bojownicy, na przykład o to, żeby Kościół katolicki nie, nie mieszał się do spraw państwa i żeby do zwalczania pedofilii. Można sobie wyobrazić takie, takie, takie formacje, prawda, które będą zwalczały pedofilię w polskim kościele. No i będą to ludzie uzbrojeni, prawda, i tak dalej, i tak dalej. To jest możliwe oczywiście i na tego typu zagrożenie w szczególności bym zwrócił uwagę.
Swego czasu było głośno o tym, że w ramach tych ćwiczeń Zapad, już odbywających się cyklicznie, Rosjanie ćwiczyli uderzenie taktyczną broń jądrową na Warszawę.
Tak.
Czy to jest scenariusz, który mógłby się w rzeczywistości zrealizować? I czy, i jaki by był koszt dla Federacji Rosyjskiej użycia takiego?
No to tak, tak. Teoretycznie jest to, jest to oczywiście możliwe, mówię teoretycznie. Dlaczego? Dlatego, że rzeczywiście najpierw w doktrynie jeszcze Układu Warszawskiego, więc sowieckiego bloku, było przewidziane użycie taktycznej broni jądrowej w razie wojny z Zachodem. Znaczy tam było wręcz założenie takie w tym planie bitwy, że na terenach, na, na których na przykład wojska rosyjskie mają, czy sowieckie szerzej, bo również i, i Ludowe Wojsko Polskie, mają rozwijać ofensywę, że droga do, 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 do powodzenia takiej ofensywy będzie wyrąbywana jakby takimi punktowymi uderzeniami. Na przykład ten front polski, który miał być w ramach tego, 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 tego bloku wschodniego, który miał zajmować północne Niemcy i Danię, no tam były wskazane sto dwadzieścia trzy cele do uderzeń jądrowych, właśnie taktyczną bronią jądrową. To mieli wykonać Rosjanie, Sowieci na rzecz polskich wojsk, które miały dzięki temu tam to wszystko opanowywać. Więc zakładano, zakładano, że, że po pierwsze, że, że siły ofensywne mogą wejść w takie miejsce, gdzie uderzy się tą bronią, i zakładano, muszę powiedzieć, bardzo niskie poziomy radiacji, to znaczy nie przewidywano, że, że powiedziałbym, że zbyt długo te wojska rosyjskie, sowieckie muszą czekać, zanim ta fala radioaktywna opadnie. Te, te poziomy radiacji o tym, że, że, że były za niskie, okazało się, kiedy doszło do katastrofy w Czarnobylu. No wtedy skierowano tam między innymi wojsko do, do opanowania tej katastrofy, przyjmując te właśnie wskaźniki radiacji, które zakładano na wypadek wojny z Zachodem. No i okazało się, że strasznie dużo, kilkaset tysięcy tych uczestniczących w tej, w tej operacji opanowania tej katastrofy zapadło na choroby popromienne. To okazało się, że to był za niski wskaźnik. Więc powstaje pytanie pierwsze to takie, czy Rosjanie współcześnie zwiększyli te, te wskaźniki radiacji. W związku z tym, no, z naszego punktu widzenia jest to trochę dla nas byłoby bezpieczniejsze, że zastanowiliby się oni, czy warto używać tej broni taktycznej. Ale jedno nie ulega wątpliwości, że w doktrynie wojennej Federacji Rosyjskiej została przyjęta taka specjalna instrukcja o użyciu broni nuklearnej przez wojska rosyjskie, W sytuacji, kiedy właśnie w takiej, kiedy wojska konwencjonalne nie dają sobie rady, jeżeli idzie o, o zajęcie jakiegoś terenu. Te, tę instrukcję podpisywał jeszcze prezydent Miedwiediew. Ona obowiązuje, ona jest tajna, więc nie wiemy, w jakich warunkach Moskwa zakłada, że, że użyje tej broni jądrowej, ale zakłada, że użyje i dla nas to zła wiadomość, również przeciwko państwom, które nie mają broni nuklearnej. Tak? Przedtem była taka niepisana, niepisane porozumienie, tak, że, że użyją, można użyć broni nuklearnej przeciwko innemu państwu, które tę broń posiada. Tak? To było w relacjach Wschód-Zachód. Teraz już tego Rosja nie zamierza przestrzegać.
A takie pytanie, czy w ogóle Rosjanom na coś tak zniszczona Polska, bo powiedziałem o Warszawie, prawda, ale gdybyśmy założyli, że Rosjanie użyją tej broni na skalową masę na terytorium Polski, czy taka spalona dziura pośrodku Europy na coś Rosjanom jest potrzebna?
Nie, moim zdaniem nie. To znaczy, to jest właśnie jeden z tych czynników, które ja sądzę, że trzeba uwzględniać, biorąc pod uwagę groźbę takiego użycia. Można sobie wyobrazić jakieś jedno czy dwa uderzenia, które miałyby charakter takiego Czernobyla. A więc raczej nie duży ośrodek miejski jak Warszawa, ale jakieś mniejsze. I chodziłoby o to, jeżeli by tutaj strona rosyjska doszła do wniosku, jakby o złamanie woli oporu po stronie polskiej. Tak, takie, jak wiadomo, dwa uderzenia na Hiroshimę i Nagasaki złamały gotowość walki i obrony wśród Japończyków. Więc, więc to może być jakby takie zachęcające, tak, dla strony rosyjskiej. Ale na pewno nie użycie broni masowej, broni taktycznej w tak w dużej skali, tak, jeżeli idzie o nasze terytorium. Nie, nie. To Rosji, jeżeli już, to potrzebna jest Polska jako terytorium, które wzmocni potęgę imperium, prawda, a nie będzie tylko dodatkowym obciążeniem. Ja myślę, że koszty, jakie ponosi, ponoszą chyba Ukraina, bo Czernobyl jest na tym terenie, w związku z tym Czernobylem, na pewno jest odpowiednio szacowane przez stronę rosyjską.
No, skoro jesteśmy przy Japonii, to warto chyba zapytać pana ministra o to, że Donald Trump odwiedził właśnie Cesarstwo Japonii, złożył wizytę na pokładzie niszczyciela, który de facto był helikopterowcem.
Mhm.
I takie pytanie, czy w dobie tej rywalizacji amerykańsko-chińskiej Amerykanie dalej będą trzymali klucz gdzieś tam nad rozwojem armii, marynarki Japonii, czy powiedzmy te, te takie ograniczenia, no również konstytucyjne narzucone po drugiej wojnie światowej mogą odejść do lamusa, czyli na przykład mówię o chociażby posiadaniu lotniskowców, bo dlatego mówimy, prawda, o helikopterowcu.
Tak. Mhm. No, ta wizyta prezydenta na tym niszczycielu helikopterowym, tak, jest o tyle znamienna, ponieważ Japonia zamierza nabyć samoloty F trzydzieści pięć pionowego startu i mają być one umieszczone na tego typu okrętach. Tak, Japonia w konstytucji ma zapisane, że nie wolno jej posiadać lotniskowców. Podobnie jak zapisano w konstytucji, to oficerowie generała chyba MacArthur'a pisali tę konstytucję, prawda? I to ten ktoś mi mówił, że gdzieś czytałem, że to w ciągu dwóch tygodni napisali im, bo Japończycy jakoś wtedy nie byli skłonni do tego, żeby tego typu ograniczenia e, przyjmować. I w tej konstytucji jest zapisane, że Japonia nie ma armii, nie będzie prowadziła żadnych wojen nigdy w życiu i nie będzie miała lotniskowców, tak? Bo, bo z tą armią, z tymi lotniskowcami, jak wiadomo, Amerykanie i w ogóle tam ten teatr azjatycki miał duże kłopoty, tak? W czasie, kiedy Japonia rozwijała swoją, swoją ekspansję. No i to się zaczęto to obchodzić, tak, w ten sposób, że, że po pierwsze wprawdzie Japonia nie ma armii, ale ma siły samoobrony. No siły samoobrony nie są wojskiem, ponieważ w konstytucji nie ma czegoś takiego i żołnierzy sił samoobrony uważa się za cywilów. Oni są cywilami, oni nie mają uprawnień żadnych żołnierskich, prawda? Nawet są sądzeni przez sądy cywilne. No i w związku z tym, no i nie było też żadnych środków ofensywnych, a więc piechoty morskiej, lotniskowców i tak dalej, i tak dalej. Ale jednocześnie jest rozwinięty przemysł zbrojeniowy japoński i na przykład Japonia ma bardzo nowoczesne czołgi. Tak? No i ma owe niszczyciele helikopterowe, które są w gruncie rzeczy takimi lotniskowcami. I teraz no, wszystko wskazuje na to, że, że Japonia uzyska zgodę. Znaczy tam władze Japonii starają się zrobić pewne korekty w, w konstytucji, żeby, żeby można było tutaj rzeczy już pewne zrobić. Po pierwsze zalegalizować siły samoobrony jako armię Japonii, no i po drugie wprowadzić właśnie te systemy uzbrojenia, którym Japonii mieć nie wolno, prawda? No i y, Japonia zresztą tutaj kieruje swoją ofertę, jeżeli zakupy uzbrojenia do Stanów Zjednoczonych, y, na co zdaje się, że Stany Zjednoczone patrzą przyjaźnie. Również dlatego, że w tych relacjach handlowych między Stanami a Japonią No, Japonia ma nadwyżkę ogromną, jeżeli idzie o sprzedaż towarów do, do, do Stanów Zjednoczonych, więc gdyby kupiła w Stanach drogie uzbrojenie, prawda, no to tym samym tutaj relacje te handlowe by też uległy poprawie, na co pewnie prezydent Trump spojrzałby przyjaźnie i stąd wizyta prezydenta Trumpa i odwiedzenie akurat takiego okrętu, a nie innego. To jest rzecz bardzo znamienna. No tam dodatkowym elementem, który oczywiście komplikuje trochę sytuację, to jest to, że, no, to, że Chiny irytują się z tego powodu, że Japonia zaczyna wydawać coraz więcej na zbrojenia. To jest kilkadziesiąt milionów, miliardów dolarów, przypominam. To jest chyba szósta albo siódma, szósta chyba pozycja, jeżeli idzie o wielkość nakładów w świecie na, na wojsko, więc to jest już poważna pozycja. No i biorąc pod uwagę gospodarkę, potęgę gospodarczą Japonii, więc to, to może niepokoić Chiny, zwłaszcza gdyby pojawiły się japońskie lotniskowce. Natomiast oprócz tego na to nakładają się jeszcze do nieprzyjazne bardzo spojrzenia i ze strony Korei Południowej, prawda, która jest sojusznikiem przecież Stanów Zjednoczonych i Stany Zjednoczone tutaj się bardzo angażują w jej obronę. No a wydaje się, że obrona Dalekiego Wschodu bez udziału Japonii, poważnego udziału Japonii, jest trochę ryzykowna. Japończycy próbują wyjść z tego, nawiązując bliższe współpracę z Filipinami, prawda? Korea Południowa ma to za złe, tak? No i inne państwa azjatyckie, które doświadczyły japońskiej okupacji terroru, no to, to nie były rzeczy sympatyczne, to co zrobiła Japonia w czasie wojny w stosunku do społeczeństw narodów, państw tych okup- terenów okupowanych. Więc no tutaj jest, powiedziałbym, szereg rzeczy, które, które wskazują na to, że, że także Japonia dostrzega potrzebę jakby budowania swojej potęgi, rozbudowy swojej potęgi militarnej. Myślę, że jest to aprobowane przez Stany Zjednoczone. Wzbudza to, bo to byłby czynnik przeciwko Chinom. Wzbudza to, jak mówię, niepokój drugiego sojusznika amerykańskiego, Korei Południowej. No i powstaje pytanie, czy i jak ten problem zostanie rozwiązany.
Panie ministrze, takie pytanie na koniec. Jaka będzie Federacja Rosyjska, Rosja bez Władimira Putina jako prezydenta, premiera, głowy państwa, naczelnika?
To znaczy, jaka będzie, taka sama. Znaczy ja nie, nie sądzę, żeby, żeby elity rosyjskie były w stanie jakby wykreować inny rodzaj przywództwa niż autorytarny model rządów, który jest obecnie, a który był przedtem w różnych odmianach, ale cały czas był taki trzymający, trzymający społeczeństwo za pysk, które to społeczeństwo to bardzo lubi. Tak? Wszystkim, którzy zastanawiają się nad tym, co się może wydarzyć w Rosji, ja jeszcze polecam, to niestety zła wiadomość, bo to jest gruba książka i wiele tomów, ale w moim przekonaniu dla każdego, kto chce się poważnie zająć, ocenić sprawy rosyjskie, warto przeczytania. To jest wielotomowe, niestety nieskończone, ale wystarczająco. To jest siedem tomów, które napisał profesor Kucharzewski, historyk wybitny, polityk jakiś czas, ale wybitny bardzo historyk. I tytuł tego, tego, tego dzieła Od caratu białego do czerwonego. Prawda? Otóż Kucharzewski tam w tej swojej pracy wskazuje, że bolszewizm nie jest wcale jakimś wynaturzeniem, zaprzeczeniem tego, czym jest Rosja, mimo że walczy z Białą Rosją, ale jest jakby naturalnym elementem rozwoju funkcjonowania państwowości rosyjskiej, że to jest, to się mieści cały czas w tym nurcie. Prawda? No i nadzieje, które się pojawiły między innymi na Zachodzie, że po upadku komunizmu, tak, że tutaj, e, zwłaszcza, że, że na Zachodzie istniał też pewien idealny obraz Rosji, e, tej białej Rosji, prawda, bo naczytali się Kareniny, naglądali się filmów e, takich, powiedzmy tam o e, e, pokój i wojna i tak dalej, i tak dalej. Wydawało im się, że jakaś taka piękna Rosja się tu pojawi, tak, piękni oficerowie, akselbante i damy, które tańczą, nomen omen Mazura, prawda, na, na sali, na jakichś salach w Petersburgu, salach balowych. No a tu się okazało, że znowu pojawił się zamordysta, tym razem pan prezydent Wołodzia, prawda, i znowu zaczęli, maszerują i jakoś się dziwnie składa, że z jednej strony oddają cześć Mikołajowi drugiemu zamordowanemu przez bolszewików, a z drugiej strony jego mordercom, Stalinowi i tak dalej. Tak. Jakoś to oni to łączą, to, to znaczy, że miał rację Kucharzewski, który mówił, że to jest jakby naturalna droga. I dlatego ja się nie spodziewam niczego nadzwyczajnego. Znaczy, gdyby Rosja się zmniejszyła do wielkości Księstwa Moskiewskiego, czego jej serdecznie życzę, to wtedy byśmy nie mieli tego problemu, ale dopóki to będzie ciągle ten wielki obszar, na którym Rosjanie stanowią siłę dominującą, a elity rosyjskie mają taką, a nie inne wyobrażenie o tym, czym powinno być państwo rosyjskie, że to powinno być imperium, to się tutaj nic nie zmieni i na to liczyć moim zdaniem nie należy.
Dziękuję, panie ministrze. Moim państwa gościem był pan profesor Romuald Szeremietiew.
Dziękuję bardzo.